Zającu. Jak już byliśmy przy pierwszych budynkach i wzgórzu w Hucie Ratneńskiej, Niemiec zaalarmował, otworzono na nas ogień. Jak Niemcy wystrzeliwali z rakiet, widziałem ich głowy i hełmy na głowach. Wówczas starałem się trafić.
Gdy kolejny raz Niemcy otaczali dywizję w lasach poleskich, a na Polesiu była bieda niesamowita, było trudno z żywnością, głodni chodziliśmy. Dowódca dywizji zdecydował o przerwaniu się przez front na stronę Armii Radzieckiej.
To myśmy przechodzili przez bagna Horodziatyna, tak się nazywały to. To były szerokości bagna jakieś cztery kilometry. No i tam tylko były takie przejścia, gdzie było płyciej trochę. I przewodnik nas po tych przejściach prowadził. Te cztery kilometry tośmy szli od północy do rana, do świtu. Myśmy wnieśli rannych.
Trzeba było podzielić całą dywizję na trzy grupy, żeby nie było nas dużo w jednym miejscu i żeby te grupy szły innymi torami.
Pierwszym zgrupowaniem, który szedł na Prypeć, to było zgrupowanie Osnowa, kapitana Gardy.
Siedem dni, ponad dwieście dziesięć kilometrów po bagnach. Więc Zając wyznaczał codziennie, jaką trasę mamy przejść. Rysował to na mapie, potem mapa szła do kieszeni i on miał cały obraz tego kawałka w mózgu. I szedł po tych ścieżkach, które wcześniej wyznaczył na mapie, tak jak gdyby ktoś go prowadził na lince. Potrafił zapanować nad ludźmi i ta cała masa ponad sześciuset ludzi szła w pełnej ciszy.
Brnęliśmy bardzo głęboko. Miałem ciężko, dlatego że ten R K M no to, to ciężki, yy, jeszcze amunicja, granaty. Buty miałem w plecaku, na nogach szmaty, bo cały czas bagnem.
Koń Zygmunta, Zająca, w ciągu pięciu minut utonął. I to był ostatni koń w naszym batalionie.
Komenda Główna Armii Krajowej Anulowała rozkaz dowódcy dywizji o przerwaniu się na stronę Armii Radzieckiej. Dowódca dywizji oczywiście rozkaz wykonał, swoją grupę zawrócił, a do dwóch kolejnych grup wysłał patrole, które miały poinformować, że mamy się przedzierać nie przez front, a mamy przedrzeć się na Lubelszczyznę. Do naszej grupy patrol nie dotarł.
Spotkaliśmy partyzantkę sowiecką, w której była radiostacja i oni zawiadomili swoje dowództwo drogą radiową, że my idziemy i dokąd idziemy.
I w związku z tym dwudziestego siódmego maja rano ta grupa przerywała się przez front na Prypeci.
Były pagórki z jednej strony rzeki, z drugiej strony rzeki drugie pagórki, jedne obsadzone przez Niemców, a drugie przez Sowietów.
Niemcy, jak przez las szliśmy w ich kierunku, uciekali, ale potem wyszliśmy z lasu na łąkę i ostrzelani zostaliśmy z obu stron.
Głos. Gdzie lecisz? Ja myślę, któż to na mnie w ten <laughs> sposób woła? A to kapitan Garda. Wal z R K M-u do Szwabów. Postawiłem karabin maszynowy i zacząłem strzelać do tych Niemców. Było ich ośmiu, dziesięciu.
Kapitan Żaniak zdecydował, że trzeba zorganizować przeprawę przez Prypeć, bo nie można narażać żołnierzy na dalszy marsz wzdłuż rzeki. Trzeba ją po prostu przepłynąć. A jak nie przepłynąć, no to pasy.
I kapitan Garda krzyczy: trzymać się pasów i pojedynczo przepływać. Pasy się zerwały i zaczęli krzyczeć: ratujcie, ratunku, o mamo, ci co się topili.
Przez Prypeć przepłynąłem na drugą stronę. Było bardzo zimno wówczas, mimo że to był dwudziestego siódmego maja. Na drugim brzegu, gdy kilka kroków przebiegłem, z okopu wyskoczył żołnierz radziecki i krzyknął: łażyś miny, a na polu już leżeli zabici nasi partyzanci.
I ci, którzy poszli na te łąki, żeby się dostać do pagórków obsadzonych przez Sowiety, nie wiedzieli o tym, że łąki są zaminowane.
Natknąłem się na Wincentego Gąsiorowskiego. Miał obie nogi urwane i z tych żył tak krew cyrkała. I o dziwo blady i poznał mnie. Ja myślałem, że on już nic nie reaguje, a on mówi: Zygmusiu, dobij mnie, niech ja się nie męczę.
Nikt ich potem nigdy w życiu ani nie odkopał, ani nie zrobił pogrzebu. Ci, którzy tam polegli, użyźnili ziemię.
Idziemy i patrzymy, stos broni, karabiny maszynowe, granaty. Porucznik Zając rzucił swój pistolet, a ja położyłem R K M i granaty i zostawiłem sobie jeden zapalnik.
Jak myśmy przeszli na drugą stronę, to oficerów zabrano oddzielnie i zapytano Zająca, czy kogoś ma bliskiego w tej grupie. Powiedzieli Sowieci. No więc on mnie podał jako swoją żonę. Po kilku dniach połączono nas z tymi naszymi żołnierzami i przewieziono nas do Kiwerc. W Kiwercach był obóz przejściowy, w którym szykowali nas do przejścia do armii Berlinga.
Major Kowal podejmuje decyzję, że nie idziemy na Prypeć, a zawracamy i, i idziemy na zachód. I z dziewiątego na dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nasze całe zgrupowanie przeprawiło się, przeforsowało Bug w czterech miejscach, na czterech przeprawach. Na Lubelszczyźnie, w rejonie tych lasów parczewskich, Niemcy przeprowadzili akcję przeciwpartyzancką. Myśmy bardzo dobrze byli do tego przygotowani. Nasze patrole były wysunięte czterdzieści kilometrów i o każdym ruchu niemieckim byliśmy informowani. Nasze rozpoznanie ustaliło najsłabszy punkt, że tak powiem, Niemców i tamśmy uderzyli. Do rejonu wyzwolonego przez nas, zajęliśmy przecież Lubartów, prawda, Kock, Firlej, weszły jednostki regularnej armii sowieckiej, front po prostu. No i myśmy z nimi uzgodnili, że dywizja razem z nimi będzie nacierać na Warszawę.
Ale dowódca korpusu sobie zażyczył, że chce poznać, zobaczyć nasze wojsko, jak to wygląda ta dywizja. No i tak pod wieczór, po południu idziemy, batalion za batalionem maszeruje w kierunku Lubartowa i w Skrobowie nas zatrzymują. Zbierają dowódców i dowództwo nasze tam do pomieszczenia i dowódca ogłasza, że mamy złożyć broń. Okazało się, że weszliśmy do takiego worka przygotowanego przez Sowietów, bo naokoło nas były rozstawione czołgi, stanowiska karabinów maszynowych, prawda, piechota. Także podjąć walkiśmy nie mogli. Nasza radiostacja zdołała nadać ostatni telegram tej treści. Sowieci nas rozbrajają. dwudziesta siódma W D P. Tak, to był koniec.